No witam was po raz kolejny na PopCulture KBM. No i co? Przed nami kolejny odcinek na kanale. Kolejna recenzja, bo jest to Zakonnica 2. Moi drodzy, wy nie wiecie, jaki mam stosunek do Zakonnicy pierwszej części, bo mój stosunek do pierwszej Zakonnicy no był średni. Powiedzmy, że to był średni film, taki no niezły może. Ja go chyba na szóstkę nawet oceniłem. No i tak oczekiwania dotyczące Zakonnicy 2 były nijakie. Były nijakie, ale jednak spodziewałem się, że Daniel Chaves, który reżyseruje ten film, zrobi coś lepszego i będzie to po prostu lepsze niż pierwsza część. No i czy było lepsze, czy było gorsze, dowiecie się w tej recenzji, więc o, lecimy.
There's something wrong with the school. Something doesn't feel right.
Okej. Tak ogólnie, no to jeżeli chodzi o ogólnie uniwersum obecności, ja obejrzałem wszystkie filmy i ogólnie po tym obecności trójce, no to już wiecie, to uniwersum moim zdaniem się rozpada. Być może teraz je próbują naprawić właśnie Zakonnicą 2, Obecnością 4, takimi właśnie rzeczami. Ale Daniel Chaves, on chyba reżyserował Obecność 3 też. To nie, no to mu nie wychodzą te filmy <laughs> horrorowe i jego reżyseria, bo no i scenarzystów, których zatrudnia Warner Bros., no to też fatalnie, bo pierwsza Zakonnica miała prawie tych samych scenarzystów, chociaż nie, innych miała, innych, ale scenariusz jest taki sam. Taki sam gówniany scenariusz, jak to było w pierwszej Zakonnicy. Ten film, pomimo tych pierwszych dobrych recenzji krytyków, to ja tu nie widzę w ogóle, znaczy jest jakaś tam pozytywność w tym filmie, ale ja tutaj w ogóle nie widzę jakby o czym mam powiedzieć pozytywnie. Ja tutaj będę się tylko doczepiał do jakichś rzeczy, bo tu jest tak po prostu, no za dużo po prostu dziur w scenariuszu i ogólnie takich, wiecie, no to co było w pierwszej części, kalka po prostu jedynki. Tutaj nic się nie zmienia, moi drodzy, jedynka taka sama jak dwójka, znaczy dwójka taka sama jak jedynka, no bo co, no kurde, znowu mamy Valaka, znowu mamy tą zakonnicę, którą wiadomo jest przerażająca, świetnie zawsze wygląda, jej design i tak dalej, make-up jaki jej nakładają aktorce, no to też, no przerażająca jest po prostu w chuj, ale to, że wam wyskoczy na ekran czasami, bo film jest po prostu obsiany jumpscarami, wyskakuje wam nagle coś, wiecie, mamy takie, o, pod łóżkiem nic nie ma, o, to tutaj, <laughs> to tutaj wam coś nagle wyskoczy, nie? Takie, wiecie, budowanie napięcia 10 sekund, gdzie my wiemy, że będzie jumpscare. To samo było w Naznaczonym na przykład, Czerwone drzwi, no średni film. No i tutaj jest podobnie. Tutaj jest podobnie, ale sam design po prostu lokacji i tak dalej. Ja widziałem, że te lokacje, ta szkoła, której ta, z internatem chyba, wokół której dzieje się akcja, Nie jest biedna. I lokacje są naprawdę super zrobione. Daniel Chaves tutaj fajnie, fajnie te lokacje też wykorzystuje. Może nie aż tak bardzo, ale na przykład mamy tą kaplicę taką, do której nikt nie wchodzi. To nie jest spoiler, jakby co, ale no, nie będzie też spoilerów w tej recenzji, więc na luzie. Ale znowu mamy te same, po prostu ta sama postać, znowu ta siostra Irene. Próbuje po prostu ten Valak się zemścić na niej, po prostu odszukać jakiś relikt. No to nie będzie jakiś spoiler, nie? Ale znowu mamy Valaka, który się ukrywa w jakiejś lokacji, wyskakuje czasami i to już jest po prostu nudne. Znaczy, wiecie, no przerażająca jest, więc jak się pojawia tak na ekranie i po prostu stoi i patrzy, to jest przerażające. Jest przerażające i też w tym magii takiej odtwórczej tego jest. I to nie było aż tak złe, albo złe były jumpscary, gdzie po prostu nam ten Valak wyskakiwał, po prostu, wiecie, na przykład Valak stoi i nagle się przybliża po prostu w ułamku sekundy i mamy jumpscare na ekran, wyskakuje nam coś na twarz i no tutaj po prostu też scenarzyści poszli po bandzie, bo to, co się dzieje w finale, to już jest po prostu taki po prostu to samo, co mieliśmy w finale pierwszej Zakonnicy, czyli łatwe pokonanie zakonnicy. No dobra, to będą, troszeczkę będzie spoilerów jednak, bo sorry, ale muszę tutaj zdradzić kilka rzeczy. Takie same pokonanie zakonnicy, nie powiem, czy ją pokonali tak dokładnie, czy nie, ale po prostu pokonali zakonnicę. Tak samo jak w jedynce. Po prostu takimi samymi sposobami, w sensie tutaj nie ma żadnego w ogóle jakiejś takiej kreatywności w tym, nie? Brakuje mi takiej kreatywności, żeby to uniwersum jakoś żyło tak lepiej. No a tu co, znowu mamy tą siostrę. Prowadzenie filmu było zajebiste, to mogę powiedzieć, że taki ton temu filmowi nadało. Ton ten mroczny ton i taki po prostu, wiecie, coś dziwnego się dzieje, coś przerażającego wręcz i no i po prostu, no, bohaterowie też zachowują się, może nie jak debile, nie tak jak w Naznaczonym, ale no też nie są mądrzy po prostu ci bohaterowie, jak w każdym horrorze z jumpscarami. No i co tu mogę powiedzieć więcej? No <laughs> nic nie mogę dodać, bo to jest to samo, co widzieliśmy po prostu w jedynce. Efekty specjalne też czasami tam kuleją, tam widziałem, że parę rzeczy, ale ogólnie sam Valak jest zrobiony świetnie. I no i po prostu klimat też jest spoko, ten mroczny klimat naprawdę mogliśmy wczuć się w ten klimat Zakonnicy i tego uniwersum, ale nic poza tym po prostu, no kolejny taki sam film. Podobał mi się design, podobały mi się lokacje, To, że byliśmy co chwilę prawie w innej lokacji, to też mi się podobało i gdzieś tam te siostry nasze prowadzą śledztwo. No i to było fajne, nie? Dobra, no nic nie pozostaje, tylko żeby przejść do oceny tego filmu, który no jest nijaki. Jest nijaki i totalnie niepotrzebny moim zdaniem, bo mogli zrobić, po prostu spodziewałem się czegoś więcej. Spodziewałem się czegoś więcej. Mam taki niedosyt po prostu po tej Zakonnicy, że dostaliśmy to samo, żadnej rozbudowy loru bardziej. No i nie wiem, no brakuje mi po prostu czegoś w tej Zakonnicy 2. Może Zakonnica 3 się poprawi w końcu, będzie taki zajebisty horror, ale no nie, taki sam horror jak w każdym uniwersum obecności, no po prostu no okej. Dobra, moi drodzy, 6 na 10, 6 na 10, taka sama ocena jak jedynce dałem. Ja nawet spojrzałem, że jest na równi ten film z jedynką, może lekko lepszy. No bo jedynce widziałem, że dałem szóstkę, no to temu też muszę dać szóstkę. No sorry, nie dam 6,5 na pewno, jak Blue Beetle dałem 6,5. A to był o wiele lepszy film. Wiem, że to nie ta kategoria, ale moim zdaniem to był po prostu o wiele lepszy film. Jeśli wy też sądzicie, że Zakonnica 2 nie powinna powstać, albo powinna być po prostu lepsza i z większą rozbudową loru, a oprócz tego, no jest spoko. <laughs> Jest spoko, znaczy czasami możecie sobie obejrzeć gdzieś tam z kumplami, nie? Żeby się troszeczkę, wiecie, jumpscare na ekran wyskoczy, wiecie, taki typowy film, żeby obejrzeć sobie, może nie z rodziną, ale z kumplami gdzieś tam się pośmiać czasami, nie? Z tego Valaka, ale kurde, kurde, no to jest ciekawe, co będzie dalej z tym uniwersum. Wiemy, że Obecność 4 powstaje. Ciekawy jestem. Jestem po prostu ciekaw i no. <laughs> Dobra, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nadchodzących materiałów. Lecimy co tydzień oczywiście z Ahsoką, więc nie przegapcie filmów. Także na razie.